Witamy bardzo serdecznie w nowym roku.
Bardzo dziękuję pani sołtys, pani dyrektor i robię to nie tylko w imieniu Rady Gminy, ale również w imieniu pana wójta, który niestety nie mógł dzisiaj z państwem tutaj być.
Kochani, życzę Wam, żebyście potrafili się cieszyć z małych rzeczy, żeby każdy dzień przynosił Wam radość, żeby nie opuszczała Was pomyślność, wiele zdrowia i wszystkiego co najlepsze.
Polewamy się szampanem, rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Już czas twoje oczy, rozpędzone jak motocykl. Hej, pijemy wszystkie drinki jak